Jest taka jedna nazwa w świecie technologii, która ostatnio pojawia się, cóż, w zasadzie wszędzie. NVIDIA. To już dawno nie jest tylko firma od kart graficznych do gier. Nie, nie. To gigant, który stał się absolutnym sercem i silnikiem rewolucji w sztucznej inteligencji. Zaraz dokładnie prześledzimy, jak do tego doszło.
Spójrzmy na tę liczbę. 5 bilionów dolarów. Dajmy jej chwilę, żeby wybrzmiała. Tyle według analityków może być warta NVIDIA pod koniec 2025 roku. To jest kwota, która wręcz wymyka się wyobraźni i stawia tę firmę w absolutnej czołówce najcenniejszych przedsiębiorstw w historii. Pytanie brzmi, jak?
I ten cytat, on naprawdę trafia w sedno. NVIDIA to już nie jest zwykły gracz na rynku, to jego główny architekt. To oni dostarczają tę fundamentalną moc obliczeniową, bez której nie byłoby ani generatywnej AI, ani autonomicznych samochodów, ani wielu innych przełomów. No dobrze, żeby to wszystko ogarnąć, przejdziemy przez 6 kluczowych przystanków. Zobaczymy ten niesamowity wzrost, zrozumiemy zwrot w kierunku AI, zajrzymy do środka najnowszych technologii, a na koniec zastanowimy się, co będzie dalej. Zacznijmy więc od początku. Bo historia wzrostu NVIDIA jest, no cóż, po prostu kosmiczna, zwłaszcza to, co wydarzyło się w ostatnich kilku latach. To opowieść o firmie, która przez dekady cierpliwie budowała fundamenty, by w końcu dosłownie wystrzelić w kosmos. To, co tutaj jest naprawdę niesamowite, to ta skala przyspieszenia. Pomyślmy o tym. Firmie zajęło aż 30 lat, żeby dobić do wyceny biliona dolarów. A potem zaledwie 2 kolejne lata, żeby tą wartość pomnożyć razy 5. To idealnie pokazuje, jak gwałtownie eksplodowało zapotrzebowanie na ich technologię.
No dobrze, ale co właściwie napędza tę maszynę? Chociaż NVIDIA wystartowała w świecie gier i wielu ludzi nadal właśnie z tym ją kojarzy, to dzisiejsze przychody opowiadają zupełnie inną historię. Prawie 90% ich biznesu to centra danych. To tam, w sercu globalnej chmury, pracują ich najpotężniejsze układy.
I to prowadzi nas prosto do kluczowego pytania. Jak to się stało, że procesor graficzny, czyli GPU, który został stworzony do rysowania pięknych krajobrazów w grach, nagle stał się mózgiem sztucznej inteligencji? To historia absolutnie wizjonerskiego ruchu, który zdefiniował tę firmę na nowo.
Ta fundamentalna zmiana wzięła się ze zrozumienia, że architektura GPU przypomina ogromną armię małych, ale bardzo szybkich robotników. W grach każdy z nich maluje jeden piksel, ale w świecie AI każdy z nich może jednocześnie liczyć mały fragment danych. NVIDIA zrozumiała to jako pierwsza i postawiła na to wszystko.
Kluczem, który otworzył te drzwi, była CUDA. To był ten tajny składnik, ich broń. Stworzenie tej platformy kosztowało miliardy, ale co ważniejsze, zbudowało wokół NVIDII potężną fosę. Miliony programistów na całym świecie nauczyły się pisać kod właśnie w CUDA, tworząc cały ekosystem, którego konkurencja po prostu nie jest w stanie nadrobić.
Dobra, przenieśmy się do teraźniejszości i zobaczmy, jak wygląda owoc tych wszystkich lat pracy. Nowa architektura o nazwie Blackwell i karty z serii RTX 5000 to jest, cóż, prawdziwy potwór wydajności, który znowu przesuwa granice tego, co możliwe. Te liczby mówią same za siebie, ale skupmy się na sekundę na tym ostatnim wierszu. Moc AI. Tutaj nowy RTX 5090 oferuje ponad 2,5 raza większą wydajność niż jego i tak już absurdalnie potężny poprzednik. To jest gigantyczny skok generacyjny, który pozwala tworzyć jeszcze mądrzejsze modele AI bezpośrednio na naszych domowych komputerach.
Ale wiecie, sama surowa moc to jedno. Prawdziwa magia dzieje się, gdy sprzęt spotyka się z oprogramowaniem. I tu na scenę wchodzi technologia, która dla wielu graczy jest po prostu jak czary. Nazywa się DLSS 4.
Jak to w ogóle działa? W wielkim skrócie. Karta graficzna najpierw rysuje obraz w niższej rozdzielczości, co jest dla niej dużo łatwiejsze. Potem do akcji wkracza sztuczna inteligencja, która patrzy na ten obraz i inteligentnie domalowuje brakujące piksele. Ale teraz idzie to o krok dalej. AI potrafi wygenerować całe, zupełnie nowe klatki obrazu i wstawić je pomiędzy te prawdziwe. To trochę tak, jakby artysta błyskawicznie domalowywał kolejne obrazy, żeby cały ruch był idealnie płynny. Jaki jest tego efekt? No cóż, ten wykres mówi wszystko. Wzrost liczby klatek na sekundę jest po prostu gigantyczny. Czasem podwójny, czasem potrójny. To oznacza, że gry, które na najwyższych ustawieniach ledwo działały, nagle stają się perfekcyjnie płynne. To jest technologia, która kompletnie zmienia zasady gry.
Ale ambicje NVIDII sięgają o wiele, wiele dalej. Firma nie chce tylko zasilać tego, co już istnieje. Chce tworzyć platformy dla zupełnie nowych, wirtualnych światów. I właśnie tym jest projekt Omniverse.
Sercem Omniversa jest idea cyfrowego bliźniaka. Wyobraźmy sobie, że tworzymy idealną, wirtualną kopię całej fabryki samochodów, albo całego miasta, albo nawet ludzkiego serca. Taka cyfrowa replika pozwala testować różne scenariusze, symulować awarie i szukać usprawnień bez absolutnie żadnego ryzyka w prawdziwym świecie.
A zastosowania tego są praktycznie nieograniczone. Producenci aut mogą testować autonomiczne pojazdy w milionach wirtualnych sytuacji, inżynierowie mogą uczyć roboty nowych zadań w bezpiecznym środowisku, architekci z różnych kontynentów mogą w tym samym czasie spacerować po wirtualnym modelu budynku, nad którym pracują. Omniverse to potencjalny fundament dla kolejnej rewolucji przemysłowej.
Kiedy zbierzemy to wszystko do kupy, wyłania się obraz firmy, która stworzyła coś znacznie większego niż tylko szybkie chipy. Stworzyła cały zazębiający się ekosystem, prawdziwą fortecę, która wydaje się prawie niemożliwa do zdobycia. Ale czy na pewno? Klucz do zrozumienia ich siły jest właśnie tutaj. Potężny sprzęt umożliwia tworzenie niesamowitego oprogramowania. To oprogramowanie sprawia, że platformy takie jak Omniverse działają, a te platformy z kolei tworzą ogromne zapotrzebowanie na jeszcze potężniejszy sprzęt. To jest samonapędzające się koło, które daje im miażdżącą przewagę.
Ten cytat może na pierwszy rzut oka brzmieć jak jakaś gruba przesada, ale jeśli się na tym głębiej zastanowić, jest w nim sporo prawdy. Rozwój AI i nauki uderzył w ścianę, brakowało mocy obliczeniowej. NVIDIA dzięki dekadom inwestycji tę barierę burzy, pozwalając nam iść dalej. I to wszystko zostawia nas z jednym niezwykle frapującym pytaniem na przyszłość. W świecie, w którym dane stały się nową ropą, NVIDIA kontroluje praktycznie wszystkie silniki, które tę ropę przetwarzają. Zbudowali potężną twierdzę, ale świat technologii jest nieprzewidywalny. Czas pokaże, czy ktokolwiek będzie w stanie rzucić wyzwanie temu tytanowi.